Drogi ojcze, ja wiem, że nie powinnam, ale chciałam spróbować zapomnieć. Zapomnieć o tym wszystkim, co się działo w domu. Nie dawałam już rady. Codziennie były krzyki, obrażanie, poniżanie. Dlaczego akurat w mojej rodzinie coś takiego musiało się dziać? Dlaczego moi znajomi mają tak normalne domy? Pełne spokoju, zrozumienia, akceptacji. Przez te lata wiele emocji się we mnie kumulowało. Wreszcie chciałam się od nich odciąć. Postanowiłam żyć chwilą, nie przejmując się konsekwencjami. Chciałam zerwać znajomości z moimi przyjaciółmi. Chciałam zacząć żyć na nowo. Rozwinąć swoje podcięte skrzydła.
Moje życie nigdy nie było kolorowe. Zawsze toczyły się walki pomiędzy dobrem a złem. Pomiędzy moją mamą a tatą. Nigdy nie mogłam zrozumieć, jak można traktować tak swojego współmałżonka. Przecież ślubowali sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską do końca swoich dni i to przed tobą. A teraz? Teraz nawzajem się wyzywali, obrażali. Niekiedy zdarzało się, że sobie grozili. Nie mogłam zrozumieć dlaczego. Przecież to ty przypieczętowałeś ich miłość. To ty chciałeś, aby stworzyli rodzinę. Ale ja już nie chciałam takiej rodziny, jaką oni tworzyli. Jedyną osobą, która wiedziała, co się dzieje w moim domu, był mój przyjaciel Kamil, który w każdej sytuacji był dla mnie ostoją. Wracając ze szkoły, zaczepiły mnie dwie dziewczyny. Zapytały, co się stało, dlaczego po moich policzkach spływały łzy. Nie lubiałam mówić o moich problemach. Chciałam po prostu się od nich odciąć. Anka i Eliza zrozumiały, że w moim życiu nie działo się dobrze. W tym momencie myślałam, że chcą mi pomóc. Wmawiałam sobie, że pomogą mi w moich problemach. Wierzyłam, że dzięki nim rozpocznę nowy rozdział w swoim życiu, w którym nie będzie takich kłopotów. W ciągu dwugodzinnej rozmowy poczułam się zrozumiana, akceptowana, a przede wszystkim potrzebna. Powiedziały mi, że zawsze mogę do nich przyjść, a one w każdej chwili znajdą rozwiązania na moje problemy. Po kolejnej kłótni moich rodziców z płaczem wybiegłam z domu. Pobiegłam do Anki i Elizy. Przecież mówiły, że zawsze mogę do nich przyjść. Tym razem były na boisku. Było widać, że dobrze się bawią. Cała roztrzęsiona i załamana podeszłam do nich. Anka, kiedy mnie zauważyła, zapytała, dlaczego kolejny raz ryczę. Po chwili milczenia powiedziała, żebym wzięła się za siebie. Podała mi biały proszek, który nazwała radością i odlotem do lepszego świata. A właśnie w tym momencie było mi to bardzo potrzebne.
Szybko więc chwyciłam woreczek podany przez Ankę i zrobiłam tak, jak mnie poinstruowały. Wreszcie poczułam ulgę. Wiedziałam, że to jest to, czego szukałam tak długo. Właśnie to uśmierzyło mój odczuwany wewnętrzny i zewnętrzny ból. Nic już mnie nie obchodziło. Żyłam tu i teraz. Nie pamiętam, jak wróciłam do domu, ale rano obudziłam się wyczerpana. Poszłam do szkoły tylko po to, żeby podziękować dziewczynom. Nie obchodziły mnie osoby, które mijałam. Były mi obojętne. Osoby, które wcześniej tak mnie wspierały i były przy mnie, stały się dla mnie niewidzialne. Nawet Kamil, który tak bardzo się dla mnie liczył. Nie wyobrażałam sobie życia bez jego wsparcia, ale w tamtej chwili byłam oczarowana sposobem bycia Anki i Elizy. Coraz częściej urywałam się z lekcji. Miałam gdzieś nauczycieli, pedagogów szkolnych. Przestało liczyć się dla mnie życie z idiotami klasowymi. Przestał się dla mnie liczyć Kamil. Jedyne, co mnie interesowało, był ten piękny proszek i wybawicielki, które zawsze miały dla mnie czas. Imprezy, mm, imprezy. To było dopiero istne szaleństwo. Dużo ludzi, dobra muzyka, a przede wszystkim one. I nieskończona ilość środku, dzięki któremu zapominałam o wszystkim i wszystkich. Potrafił działać cuda. Kiedyś usłyszałam, że to ty czynisz cuda, że ty potrafisz kogoś podnieść z rozpaczy, że zawsze wszędzie jesteś. Ale chyba nie ze mną. Nienawidziłam cię. Nie rozumiałam, jak inni mogą cię tak uwielbiać, a ty zamiast cudów dodawałeś mi bólu. Nie istniałeś dla mnie. Pamiętam tę noc bardzo dobrze. Dużo alkoholu, narkotyków, tańców, lawina rozpusty. Wreszcie musiałam wrócić jakoś do mojego chorego domu. Tylko dlaczego akurat musiałam iść tą ścieżką? Zobaczyłam go, całego zakrwawionego. Tak bardzo chciałabym wymazać ten obraz z mojej głowy. Ale nie mogę. Nie mogłam uwierzyć, że to on. Że to Kamil. Mój Kamil.
Kamil, Kamil, obudź się.
Kamil. Kamil! Kamil, błagam, błagam.
Od którego tak podle się odwróciłam, odeszłam. Po prostu odeszłam. Przez ostatnie dni wytykałam go palcami. Nienawidziłam go. Ale kiedy go zobaczyłam, kiedy go zobaczyłam leżącego nieprzytomnie na ścieżce, poczułam, że nie mogę go stracić. Poczułam, że nie mogę go stracić. Dlaczego nie pomogłeś mi go uratować? Dlaczego? Przecież podobno czynisz cuda. Miałam nadzieję, że to wszystko dzieje się w mojej głowie, że to tylko uboczne działanie tego środka radości. Ale nie. Stojąc nad jego grobem, zrozumiałam, że nie mogę tak żyć. Był moim przyjacielem, opiekunem, a ja go odtrąciłam. Dzięki Kamilowi byłam silna. A teraz? A teraz już go nie ma. Nie wiem, czy kiedykolwiek wybaczę sobie, że mnie przy nim nie było. Ale wiem, teraz wiem, że chcę cię znaleźć. Chcę znów poczuć się kochana, potrzebna. Chcę znowu pokochać. Chcę wybaczać, a wiem, że przy tobie będzie to możliwe. Wiem, że mnie kochasz. Chcę, żebyś był dla mnie tak samo ważny jak Kamil. Wiem, że nie chcesz nikogo zmuszać do podążania za sobą. Wiem, że dajesz wszystkim wolną wolę i tylko czekasz na zgodę. Ale ja mówię tak. Tak. Prowadź mnie zawsze. Tak. Pomagaj mi wybaczać. Tak. Pomagaj mi kochać. Tak. Chcę iść za tobą. Słyszysz? Tak. Zgadzam się. Tatusiu, kocham cię. Twoja córeczka, Agnieszka.